Dzień dobry, Jureczku. Jak to dobrze, że jesteś.
Dzień dobry.
Boże, takie nieszczęście. Wiesz, że ja już nie wiem, jak z tą Donatką rozmawiać. Pomóż mi poradź coś.
No wybacz, ale...
Gniewasz się na mnie.
Nie, za co?
Za Donatkę. Ja już wiem, że z tobą rozmawiała. Jak ona mogła? Za to wszystko, co dla nas zrobiłeś.
No wiesz, biznes to biznes. Jej mieszkanie. Ma prawo.
A właśnie mieszkanie, ja zaraz ci coś powiem, wiem, co zrobimy. Ale tak ogólnie, jak ona mogła to wszystko zrobić?
No wiesz, nasze dzieci są dorosłe, odpowiadają za siebie.
Dorosły. Też mi się tak wydawało. Że ona jest dorosła, nie musi mi się ze wszystkiego spowiadać. Taka mądra, wykształcona pani dyrektor i tyle widziała świata. A tu masz. Od razu jej powiedziałam, że powinna ten romans zakończyć i wszystkich przeprosić, i ciebie też.
Mnie? Raczej moją córkę, jej dzieci. Ale to już nie nasza sprawa. Zresztą moja córka też mi o tym powiedziała.
Boże drogi. Donatka chyba rozum straciła kompletnie. Ja musimy coś z tym zrobić.
My?
No tak.
Już ci powiedziałem. Ja tutaj już nie mam nic do zrobienia. A propos, niech twoja córka się nie obawia. Do końca tygodnia się wyprowadza.
Jureczku, tak mi przykro.
Nie ma sprawy.
A gdzie ty teraz pójdziesz?
Poradzę sobie.
No, a gdybyś... Ja właśnie to ci chciałam powiedzieć, bo wiesz, ja mam bardzo duże mieszkanie. Donatka tu, a ty mógłbyś...
Dziękuję bardzo. Ja już jestem umówiony.
Aha. Skoro tak... Wstyd mi, przepraszam cię. Wstyd. I ciągle mam nadzieję, że to się tak nie skończy. Przepraszam. Do widzenia, Jureczku.
Do widzenia.